Cześć, cześć. Witam w pierwszym odcinku. O, pilotażowe było ostatnio i opowiadałem Wam o tym, co będzie się działo na tym kanale. Ale dzisiaj już konkrety, ponieważ myślę, że najważniejsze to jest to, abyście znajdowali wartość w tym kanale. Otoczenie. Roboczo możemy nazwać ten odcinek Otoczenie ma znaczenie. Powiedziałem Wam w, we wstępie, kiedy witałem się z Wami na tym, na tym kanale, że jesteś tym, co myślisz. Ja wiem, że wielu dietetyków w tym momencie może stwierdzić, co ten chłop gada, przecież najważniejsze jest to, co się je i to, co się pije. Tak, to ma bardzo duże znaczenie w budowaniu twojego organizmu i w tym, czy ten organizm jest w zdrowiu. Ale wierz mi, że nawet jeśli będziesz bardzo właściwie się odżywiał, pił wysokiej jakości napoje, pił krystalicznie czystą wodę, to twoje myślenie może to wszystko zniszczyć. To możesz chorować, możesz odczuwać doła, możesz wpędzać się w depresyjne stany albo w depresję, możesz po prostu nie funkcjonować tak, jak należy. I to jedzenie i picie ma olbrzymie znaczenie w tym, jak się czujesz, ale twój mindset i twoje myśli chyba mają jednak największe. Będę tej tezy bronił przez kolejnych kilkadziesiąt odcinków na pewno. Myślę, że na przykład tego e, można przytoczyć już wiele takich historii, że przecież powiedzenia z przeszłości być może znasz. Wejdziesz między wrony, kraczesz jak i one. Z kim przestajesz, takim się stajesz. Ludzie, którzy dzisiaj w biznesie ze mną współpracują, mówią, że zresztą powtarzają słowa też ludzi mądrzejszych od nas, z jakichś książek czy z wykładów. Jesteś średnią trzech, pięciu, ośmiu, różne są te stwierdzenia, średnią osób, którymi się otaczasz, wokół których spędzasz swój czas. To bardzo ważne, z kim przebywasz. To bardzo ważne, ale nie tylko to y, muszą być ludzie. To, z kim przebywasz i z czym przebywasz, to również media społecznościowe, również być może książki, które czytasz, to wszystko, co scrollujesz, to wszystko, co oglądasz, to wszystko, co do twojej głowy dociera z mass mediów, z telewizji, z ekranu komputera, czy też twojego telefonu. To jest wszystko otoczenie. To nie tylko ludzie, którymi się otaczasz bezpośrednio, których spotykasz na, na swojej drodze. Czy ma to znaczenie? Spróbuj rzucić palenie, kiedy twoi przyjaciele i znajomi dookoła wszyscy palą. Spróbuj przyjść na imprezę, jeśli znany jesteś z tego, że często drinkujesz i siłą rzeczy masz takie otoczenie. Każdy z was wie, o czym mówię. Jeśli e, lubisz alkohol, to jakimś magicznym sposobem są wokół ciebie ludzie, którzy również lubią alkohol i macie mnóstwo okazji do tego, żeby ten alkohol pić. Tak jest prawie z każdą jedną rzeczą. Bardzo szybko nasz organizm, nasza psychika dobiera sobie znajomych czy przyjaciół względem tego, co sami lubimy albo co sami robimy. Dlatego kiedy nagle postanowisz coś zmienić w swoim życiu, na przykład postanowisz nie pić alkoholu i to w środowisku, w którym ten alkohol spożywałeś w mniejszych lub większych ilościach, to jest po pierwsze szok i niedowierzanie. W moim wypadku, kiedy miałem bardzo długie okresy niepicia alkoholu, teraz tkwię w jednym z nich, no to kiedy szedłem na jakąś, szedłem na jakąś grubszą imprezę, pięćdziesiątka przyjaciela, jakieś ważne uroczystości, jakaś ważna gala, no to pierwszy był wybuch śmiechu. Damian nie pije alkoholu, to niemożliwe. Potem są oczywiście przez długi okres, przez długi czas przekonywania. Może jednak, znacie to, nie? Ze mną się nie napijesz, no stary, zawsze się dobrze bawimy po alkoholu. I oczywiście różne są metody i możliwości. Ostatnio o, o, oglądałem, słuchałem podcastu, w którym ym, bardzo znany człowiek mówi, że jak przestał pić alkohol, to <laughs> żeby rozładować atmosferę, zawsze mówił, że religia mu nie pozwala. Kto inny mówi, że bierze antybiotyki, kto inny coś. Tak naprawdę, jeśli to są twoi prawdziwi przyjaciele, to w ogóle nie powinieneś się im musieć tłumaczyć z tego, dlaczego postanowiłeś e, pić. To, że wznosimy toast alkoholem na zdrowie, nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. Nie musimy tutaj się zastanawiać, czy tak jest. Dzisiaj to wiemy, że tak jest. W związku z tym, tak naprawdę, kiedy postanawiasz nie pić alkoholu, kiedy postanawiasz nie palić papierosów, kiedy postanawiasz rzucić jakieś używki, to zdecydowanie wszyscy wokół ciebie powinni mówić, tak jest, zadbałeś o swoje zdrowie, dbaj, dbasz o siebie, świetnie, cieszymy się, kibicujemy ci. A jak wiesz, jest trochę, trochę inaczej. Kiedy postanowiłeś powalczyć ze swoją wagą, tak jak ja dwa lata temu, dwa lata temu ważyłem ponad dwadzieścia pięć kilogramów więcej niż teraz, ale ten proces dalej trwa. Ja wiem, że ta sylwetka to nie jest obraz idealnego ciała faceta po czterdziestce. Jest, wiesz, akcja in progress cały czas, w związku z tym trzy, cztery, bywa, że pięć razy w tygodniu siłownia, aktualnie czternaście tysięcy kroków. No i okienka żywieniowe powodują, że ta waga z miesiąca na miesiąc systematycznie spada. Niewiele już, około pół kilograma do kilograma miesięcznie, ale spada. Ale wiem, ile to kosztuje pracy. Gdybym dzisiaj otaczał się ludźmi, którzy co drugi dzień zamawiają pizzę, to byłoby o wiele, wiele ciężej. Być może już teraz nie, bo po dwóch latach to już jest zmiana przyzwyczajeń, ale kiedy zaczynasz, kiedy startujesz nowym projektem pod tytułem Będę zdrowy, albo jestem zdrowy i tylko chcę jeszcze bardziej o to zadbać, to wiesz o tym, że te pokusy na początku są, są straszne. Ja kiedy sam odrzucałem cukier, to pierwsze tygodnie to była droga przez mękę, a dzisiaj nie mam problemu z tym, że wszyscy wokół mnie mogą jeść słodycze na, jako deser po obiedzie, albo, albo mogę jechać do kawiarni ze znajomymi i wypić tam e, najczęściej czarną kawę i, i wodę, gazowaną czy niegazowaną. Bardzo ma znaczenie duże, czy otoczenie, w którym jesteś, kibicuje ci. Chcesz zmienić pracę, chcesz osiągać większe sukcesy w pracy, chcesz yy, zadbać o zdrowie, chcesz rzucić picie czy palenie, cokolwiek aktualnie, czegokolwiek nie zmieniasz, to otoczenie, którym się, yy, <laughs> którym się otaczasz, ludzie, którzy są wokół ciebie, ale także to, co właśnie scrollujesz. Wyobraź sobie sytuację, w której Postanawiasz przejść na dietę. No, nazywajmy to tak bardzo kolokwialnie, ale tak naprawdę chodzi o to, że zmieniasz styl żywienia. Na przykład okienka żywieniowe. Stwierdzasz, że jesz dziesiąta, osiemnasta, czyli osiem godzin jesz, osiem, szesnaście nie jesz, najlepszy, najlepszy tryb, znaczy najlepszy dla mnie, być może dla ciebie będzie jakiś inny, jeszcze lepszy. No i e, postanawiasz też, że nie jesz cukru, ale w swoich mediach społecznościowych masz <laughs> zaobserwowanych kucharzy, profile restauracji, jakichś magików, którzy potrafią w trzy minuty przygotować świetny deser. No i te filmiki dzisiaj są coraz lepszej jakości, także jak oglądasz taki film, to już ci ślinka cieknie na, na sam widok tego, co, tego, co widzisz. A więc co trzeba zrobić? Trzeba najprawdopodobniej odlajkować, przestać lubić i przestać obserwować te osoby, a być może lepszym wyjściem będzie obserwowanie osób, które właśnie robią dziesięć czy dwanaście tysięcy kroków dziennie, wstają rano i biegają, e, robią jakiekolwiek rzeczy dla swojego zdrowia. To już dla twojego mózgu jest lepiej, ponieważ to otoczenie, czyli w tym wypadku media, które, które ci serwują tą papkę informacyjną, jeśli ta papka informacyjna będzie o wartościowa, będzie o, dotyczyła tematów zdrowotnych, tematów ruchu, tematów fizjo, na przykład jest taki świetny fizjoterapeuta na TikToku i na Instagramie, nie pamiętam teraz jak się nazywa, ale jeszcze o tym będę mówił, to, to w ogóle oglądanie tych filmików sprawia przyjemność, ponieważ jest to zrobione na bardzo wysokim poziomie, z żartem, z jajem, a jednocześnie bardzo duża wartość merytoryczna. Kiedy będziesz obserwował takie media społecznościowe, to masz dużo większą szansę, że wytrwasz w swoim postanowieniu, na przykład nie jedzenia słodyczy, walki z wagą, walki nie, to w ogóle nie będziemy o tym mówić, tak. Walki o lepsze ciało. Le- zawsze walcz o coś pozytywnego. Walczenie z nadwagą jest złym pomysłem. Walczenie z, o lepsze ciało jest zdecydowanie lepszym, lepszym pomysłem. Prawdopodobnie musisz robić te same rzeczy. Czy walczysz z utratą wagi, chcesz, chcesz utracić wagę, czy walczysz o lepsze ciało. Ja wiem, że to są te same procesy, ale dla twojego mózgu ma bardzo duże znaczenie nazewnictwo. Kiedyś nagrałem taki, taką serię filmików o spłacaniu długów. E, możesz poszperać po moich mediach społecznościowych, ale ten temat też zresztą tutaj wróci kiedyś w przyszłości na, na kanał. No więc otoczenie to nie tylko ludzie, otoczenie to wszystko to, co do ciebie dociera z ekranu twojego telefonu, komputera czy telewizora. Dlatego tak ważne jest, bo to ty decydujesz, ty decydujesz, co oglądasz, co klikasz, co scrollujesz. Nie będziemy teraz mówić przestań, wyłącz tele, telefon, telewizor. Hmm, oczywiście to byłoby najlepsze, taka, taki detoks y, od, od digitalu wszelkiego, taki detoks od elektroniki byłby najlepszy. E, teraz różnie nazywane, takie są mody w tej chwili na to. Też będzie o tym w przyszłości w filmikach. Nie. Zacznij od tego, żeby zmienić nurt myślenia, żeby zmienić y, to, co aktualnie oglądasz i kogo obserwujesz. To będzie już bardzo duży pierwszy krok w zmianie nawyków i żeby to otoczenie zaczęło ci sprzyjać. Jaki ma wpływ zmiana otoczenia?
Taka zmiana otoczenia, na przykład w momencie, kiedy chcesz zmienić miejsce zamieszkania, bardzo hardkorowe często, jednak da- dające dużego kopa. Są historie w internecie, możesz poczytać, być może takie słyszałeś, ludzi, którzy będą, żyjąc w jakiejś wiosce, czy nawet w jakimś mieście, gdzie wszyscy pracowali na etacie, młody człowiek myślał, że największą wartością, największym przywilejem życia jest praca na etacie i zdobycie etatu w danej fabryce. Nagle jednak wyjeżdża na studia i okazuje się, że mm, zmiana otoczenia, zmiana ludzi, którzy mają inne ambicje, inne cele, powodują, że taki człowiek w ciągu kilku lat staje się C E O jakiejś, C E O jakiejś firmy, zakłada swój biznes, zaczyna zatrudniać ludzi. Co pomogło? Tylko i wyłącznie zmiana otoczenia. Czy są takie przykłady? Myślę, że takim przykładem może być Ralph Lauren, który kiedyś pracował w sklepie z rękawiczkami, ale kiedy wyjechał do Nowego Jorku, przeprowadził się do Nowego Jorku i zaczął otaczać się z ludźmi z branży modowej, to nagle zobaczył w tym swoją przyszłość. No i dzisiaj ciuchy Ralpha Laurena, czy, czy perfumy, czy wszystko to, czego dotknie, to co zrobił, no kosztuje olbrzymie pieniądze, a on sam stał się, stał się miliarderem. Zobaczcie, co się wydarzyło. Kiedyś praca w jakimś tam butiku z rękawiczkami, czy przy rękawiczkach, wydawałoby się fajna praca od ósmej do szesnastej, czy od siódmej do piętnastej. Etat, gwarantowany urlop, stała pensja, ciepła posadka, zmiana otoczenia, nagle inni ludzie wokół ciebie i jesteś jednym z ważniejszych projektantów mody na świecie. Ja nie wiem, czy po przeprowadzce do nowego miasta staniesz się najbardziej popularnym modowym ekspertem, ale jedno jest pewne, że ludzie, którzy są wokół ciebie, mają olbrzymi wpływ na to, jak się zachowujesz, jak się ubierasz, jak się wypowiadasz, a nawet jak akcentujesz słowa. Spotkałeś się kiedyś z taką sytuacją, że spotkałeś osobę, zaczęliście dużo spędzać czasu i ktoś z boku mówi ci, ty wiesz co, ty nawet mówisz jak on, nawet zachowujesz się jak on, ty nawet gestykulujesz jak on, ty rozmawiasz jak on. Często kiedy wejdziemy w, w, z kimś w bardzo silną interakcję, to zaczynamy nieświadomie oczywiście, bardzo, bardzo nieświadomie przenikać pewnymi zachowaniami i, i pewnymi nawet wstawkami, nawet jakimiś takimi słówkami, których tamta druga osoba używa. Szczególnie jeśli tą osobę lubimy lub podziwiamy. Jeszcze łatwiej nam przyjąć pewnego rodzaju jego, jego nawyki mowy, mniej ubioru, ale też ma to oczywiście jakieś znaczenie. No i co? <laughs> Ja kiedy przeczytałem kiedyś o eksperymencie Ascha na temat konformizmu, to byłem w wielkim szoku. Zresztą jak się okazuje, nawet sam Asch, który miał polsko, nie pamiętam jakie pochodzenie, polsko-amerykańskie, na pewno miał coś, coś polskiego w genach. On zrobił takie doświadczenie, nie wiem czy kiedykolwiek słyszeliście, turbo historia. Zabiera ludzi, studentów, którzy mają za banalne zadanie do zrobienia. Zamyka ich w pomieszczeniu, czyli student plus czterech innych studentów, ale tych czterech innych studentów to w rzeczywistości, w rzeczywistości byli aktorzy.
I mają kartkę, na której jest po lewej stronie odcinek X narysowany, zobaczcie to teraz, a po prawej stronie trzy różne odcinki A B C. I zadanie było banalne. Trzeba było powiedzieć, który z tych odcinków prawdopodobnie jest najbliższy, naj, naj, najbliższy długością temu odcinkowi X. Ale eksperyment poprowadzono w taki sposób, że czterech aktorów czy współpracowników doktora miało za zadanie udzielić błędnej odpowiedzi.
But an experiment is not a public opinion poll. It examines behavior under the pressure of social forces. That's the experiment of Solomon Asch.
I co się okazywało, <laughs> kiedy osoba A powiedziała, no odcinek A jest y, taki jak X, mimo że prawidłowo była zupełnie inna odpowiedź, to ten piąty uczestnik, prawdziwy student, mówił, no wariat, prawda?
I have charts, and on each chart there are several lines. The task is a very simple one. You're to look at the line list and determine which of the three lines on the right is equal to its length. All right. In these order.
To nie w ogóle popytano potem tych ludzi o odczucia.
Only one of the people in the group is a real subject. The fifth person might be.
Niemożliwe w ogóle, jakaś, jakaś chora akcja. Przecież widać wyraźnie, że ten odcinek jest taki sam jak ten, a ten odpowiada totalnie złą, błędną odpowiedź.
The others are confederates with the experimenter and are told to give wrong answers on some of the trials. The experiment begins uneventfully as subjects give their judgments.
Druga osoba udziela tej samej odpowiedzi, że odcinek A jest taki sam jak odcinek X. I zaczyna być w głowie naszego bohatera, tego piątego, mega zamieszanie. Co się dzieje? Dwie kolejne osoby mówią, że odcinek A jest taki sam jak X.
But on the third trial, something happens.
Okej, dwie też się mogą mylić. Tak ich usadzono, że było wiadomo, że jako piąty odpowiada ten student, który bierze udział w eksperymencie, jako e, poddawany eksperymentowi. Trzecia osoba co mówi?
The subject denies the evidence of his own eyes and yields to group influence.
A. Czwarta? A. Co robi piąta, uczestnik naszego eksperymentu?
Asch found subjects went along with the group on thirty-seven percent of the critical trials.
W trzydziestu kilku procentach mówi A. Dlaczego?
But he found through interview that they went along
Wiedział, że to błędna odpowiedź. Tam wnioski z tego eksperymentu mówią o dwóch powodach, dla których ludzie, mimo że są pewni i przekonani, że ten odcinek jest takiej długości, mimo że są przekonani swoich racji, byłeś pewnie w takiej sytuacji, to albo z powodu tego, że popadli w pewnego rodzaju mm, niepewność i zaczęli wątpić we własne zdolności, albo że tego nie rozumieją i woleli się nie, nie, nie chcieć się ośmieszyć na przykład, mówili, że to jest ten odcinek A. Bardzo często działa takie zjawisko, że ludzie bardzo często mówią odpowiedź, której wiedzą, że jest błędna, albo mówią, odpowiadają na pytanie niezgodnie ze swoim, ze swoim stanem wiedzy, czy ze swoim sercem czy, czy rozumem, tylko nie chcą być inni niż reszta społeczeństwa, nie chcą stracić uznania lub sympatii tej części społeczeństwa i nieważne, czy społeczeństwo to są trzy osoby, czy cztery, tak jak tutaj w tym wypadku, czy sto, tylko są w stanie udzielić błędnej odpowiedzi tylko po to, żeby żyć w zgodzie z pozostałą czwórką. Niesamowite. Wyniki tego eksperymentu nawet zaskoczyły samego człowieka, tego doktora Ascha, który wymyślił ten eksperyment, ale to pokazuje coś niesamowitego. To pokazuje, że wystarczą dwie, trzy, cztery opinie na dany temat, na dany temat, aby Kolejna osoba, już bez względu na to, czy jest mądra, czy nie mądra, czy ma swoje zdanie, czy nie, myślała podobnie jak te dwie czy trzy osoby. Myślę, że już wiesz, w jakich wielkich e, przedsięwzięciach politycznych, biznesowych, gospodarczych można wykorzystywać to zjawisko. Niesamowite. Opinie pod produktami, opinie o politykach, opinie o wydarzeniach, papka informacyjna, która wylewa się z telewizora, papka informacyjna, która wylewa się z internetu. Nagle słyszymy, że ktoś był w stanie bojkotować yy, wybory albo spowodować, że, wybrał inny, że wygrał inny kandydat. Niesamowite historie. No okej. Są dowody naukowe na to, że otoczenie ma znaczenie. Są dowody, bo ty je masz w swoim życiu, że czasami mówimy tak jak inni. Są dowody na to, że jak wejdziesz między wrony, to kraczesz jak i one. W takim razie, jak zmienić otoczenie? Co zrobić? Otóż najważniejsze jest, na początku już o tym mówiliśmy, jeżeli chodzi o media społecznościowe, o to, co oglądasz w internecie czy w telewizji, po prostu przełącz się na właściwy kanał. Nie, nie mówię, że masz się wyłączyć ze świata online, po prostu przełącz się na właściwy kanał. Przełącz się na dobre wiadomości. My na przykład mamy z moim przyjacielem Kasprem w każdą niedzielę o osiemnastej pozytywne wiadomości, program Happy News. Jak go odpalisz, to tam będą tylko dobre wiadomości. Jeden z przykładów, jak się naładować pozytywnie, e, optymistycznie i jak nie dać sobie zepsuć humoru po włączeniu jakiejś tam wiadomości, a zazwyczaj tak to niestety jest. Wiadomości mają jeden, jeden cel, utrzymują cię w wibracji strachu i, i to jest główne zadanie dzisiaj wiadomości. A zatem znajdź ludzi, którzy cię inspirują. Znajdź na mediach społecznościowych ludzi, którzy robią fajne rzeczy. Nie muszą to być rzeczy, wiesz, jakieś naukowe. Niech to będą fajne rzeczy, niech to będą rzeczy inspirujące. Zamień e, prankowców, zamień typów, którzy robią innym krzywdę i ośmieszają innych, na takich ludzi, którzy chronią zwierzęta, na takich, którzy potrafią rozwiązywać jakieś łamigłówki, nawet na magików czy iluzjonistów. Ci ludzie są mega pozytywni. Zamień te wszystkie śmieciowe kanały, które dzisiaj masz w swoim telefonie, a masz ich sporo, ja wiem o tym, ty nawet o tym nie wiesz, ile tej papki do ciebie do, do, dochodzi. Zamień na właściwe. Jeżeli będziesz swoim telefonem przeglądał takie treści wartościowe, fajne, to wiesz, co się stanie? Ciasteczka i inne systemy, które są dzisiaj, nas szpiegują i oglądają i analizują, będą ci podsyłać kolejne tego typu wiadomości. Skąd to wiem? Ponieważ kiedy zaczęliśmy nagrywać prawie dwa lata temu program Happy News, to znajdowa- znajdowanie tylko dobrych wiadomości graniczyło z cudem. Okej, pierwsze dwa, trzy programy banalne, ale już od czwartego, piątego research rynku, research wiadomości zajmował nam kilka godzin, żeby zrobić dziesięcio-, piętnasto-, dwudziestominutowy program. Dlatego, że wszyscy chcą dobrych wiadomości, ale oglądają tylko te złe. No więc zanim nam, zanim nauczyliśmy algorytmy w internecie, zanim nauczyliśmy ciasteczka, zanim nauczyliśmy wszystko to, co nas śledzi, a wiesz, że nas śledzi, że my chcemy dobrych wiadomości, minęło sporo czasu, ale dzisiaj, dzisiaj kiedy sięgam po wiadomości, bo muszę gdzieś ich szukać, to bardzo łatwo mi jest znajdować te, te dobre i czasami mam na dwa, trzy odcinki do przodu. Dlatego wiem, że zmiana otoczenia, otoczenie bierzemy teraz w cudzysłów, czyli zmiana profilu, w, y, który obserwujesz, zmiana, zmiana ludzi, które obserwujesz, bardzo dużo już y, daje.
Klikasz unfollow dla wszystkich, którzy narzekają. Jeżeli na twoim Facebooku, Instagramie, gdziekolwiek są ludzie, którzy narzekają na cokolwiek, nie ma znaczenia, na, na co narzekają. I czy mają rację, też nie ma znaczenia. Unfollow. Nie potrzebujesz śledzić takich ludzi. Nie potrzebujesz obserwować takich ludzi. Nie są do niczego potrzebni ci w twoim życiu. Uwierz mi, kiedyś dojdziemy do tego w tym programie, ja już to wiem, że nie są ci w ogóle potrzebne wiadomości takie ze świata. Ale to dzisiaj byłoby za dużo na pierwszy, na pierwszy odcinek. Dołącz do grup, które robią coś fajnego. To nie muszą być grupy, że idziecie, wiesz, wyrywać chwasty i sprzątać okolice, choć byłoby miło oczywiście. To mogą być grupy online'owe, które mają jakąś zajawkę. Dzisiaj na przykład ja, mimo tego, że nie mam piętnaście czy dwadzieścia lat, mega jestem zajawiony na sztuczną inteligencję i gdziekolwiek mam możliwość pogadać z kimś o A I-u, gdziekolwiek mam możliwość yy, yy, uczestniczyć w jakiejkolwiek imprezie, która, która dotyczy sztucznej inteligencji i przyszłości związanej z A I-em, jestem tam. Ostatnio musiałem nawet przebukować bilety z Mediolanu do Warszawy, żeby się dostać na konferencję, którą finalnie prowadziłem jako konferencjer, yy, która w stu procentach poświęcona była rynkowi dronów, sztucznej inteligencji i wykorzystaniu technologii w przyszłości w naszym, raczej dla naszego dobra, bo umówmy się, że jesteśmy w przededniu decyzji, czy to wykorzystamy dla naszego dobra, czy, czy niekoniecznie. A jeśli ktoś wysysa z ciebie energię, natychmiast go odetnij. Pozbądź się toksycznych ludzi ze swojego otoczenia. To będzie bolesne, ale zrób to raz i po prostu ciach. Najpierw unfollow, a potem po prostu odcinaj kontakt z ludźmi, którzy nie wprawiają cię w dobry nastrój. Jeżeli ludzie wokół ciebie nie chodzą po słonecznej stronie życia, jeśli ludzie wokół ciebie, tak jak mnie zapytasz, co u mnie, ja mówię raz na wozie, raz na wozie, albo nieustające pasmo sukcesów, to ze słów mojego przyjaciela Bartka, to natychmiast unikaj kontaktu z takimi ludźmi, wiesz, jak w Ameryce, how are you, fine, fine, thank you, goodbye, dziękuję. Jakby koniec konwersacji. Nie potrzebujesz w swoim życiu ludzi, którzy cały czas wlewają do innych truciznę negatywnych myśli, tego, że wszystko jest źle, tego, że wszystko jest niefajnie. I druga rzecz, często są takimi wampirami energetycznymi, czyli wysysają dobrą energię, te resztki dobrej energii, którą jeszcze w sobie gdzieś tam posiadamy. No i co? Myślę, że myślę, że to tak z grubsza temat. Ten temat będziemy oczywiście jeszcze co któryś odcinek powtarzać o tym otoczeniu i o tym, jaki ma wpływ i jak go, jak go zmieniać, ale na dzisiaj to na pewno już takie podstawy podstaw mamy ogarnięte. A zatem twoje otoczenie to nie tylko ludzie, to cały świat, który cię otacza. To wszystko to, co dzieje się wokół ciebie. I jeżeli zaczniesz spotykać się z ludźmi, którzy biegają o szóstej rano, to przez pierwszy tydzień będziesz nazywał ich debilami, wariatami. Ale po tygodniu zaczniesz się rozglądać po internecie za, za dobrymi butami do biegania. Tak to po prostu działa. Dlatego tak ważne jest, z kim przestajesz. Tak ważne jest, żeby ci ludzie inspirowali cię do tego, abyś prowadził lepsze, lepsze życie. Zrób dzisiaj pierwszy krok. Napisz na przykład w komentarzu, z kim najwięcej spędzasz czasu i czy to ci pomaga, czy nie. Czy ta osoba cię inspiruje, czy nie. I być może wspólnie pomyślimy nad tym, co z tym zrobić. Tyle ode mnie na dzisiaj. Bardzo dziękuję, że obejrzałeś ten materiał. Yy, Jeszcze niedoszlifowany, jeszcze będzie dużo się działo w tym, aby ten program nabierał kolorytu. Jeszcze, jeszcze będziemy tutaj bardzo dużo zmieniać. E, daj mi się rozkręcić. Myślę, że z każdym odcinkiem będziesz obserwował duży progres tego, co tu się dzieje i ta wiedza, którą będziemy tutaj wspólnie się dzielić, mam nadzieję, będzie poprawiać i zmieniać Twoje życie na lepsze. Łapka w górę, subskrypcja, komentarz. Taki, takiego trio oczekuję od Ciebie, ponieważ myślę, że dzięki temu te algorytmy YouTube'a poślą ten materiał jeszcze dalej i będziemy mogli poprawiać humor każdego dnia, również otoczeniu, którego znamy, ale także tego, którego nie znamy. Niech świat będzie lepszy, niech ludzie, niech ludzie zaczną chodzić po słonecznej jego stronie. Pozdrowionka, trzymajcie się, cześć, cześć.